Siemaneczko, tutaj Nowik TV. Dzisiaj powracam na złomowisko, ale sam, bez kumpla, więc was oprowadzę po tym złomowisku, bo to nie można powiedzieć placem zabaw. O kurde, ciekawe, co tutaj napisane na ścianie. JP 100%, HWDP, AW szatan, dupa chuj, kurwa pierdolę, Peza, kurwa, ale Mary, ja pierdolę, chuj, u. Bardzo fascynujące. Ale mniejsza z tym, wracamy, idziemy na złomowisko. Patologia z tego starego placu zabaw, że chuj. Kurde, pieprzony patyk. Wszystko do wymiany. Rozpieprzyć to można. Tak jak w poprzednim odcinku tak było. Z ziemi można wyciągnąć. Chuj, to też. Trzeba sprawdzić tamte gówna. To kręcące się gówno. Kurwa, drugie kręcące się gówno z grzybem. Kurwa, grzybek. Można by to rozpierdolić. Wszystko kurwa do wymiany. Ale naprawdę, jak mój kolega w poprzednim odcinku powiedział, no to to kurwa wszystko do wymiany. O! Rozjebać to w kawałki to też. Dobrze mówił, że dzieci mogą kurwa umrzeć i do grobu iść kurwa. Chuj. No to też szlag może trafić. No, co jeszcze? No to też, jak ktoś chce kurwa wynająć 20 zł za dzień. Kurwa, co jeszcze?
Kurwa, leszczy, kurwa. Geje, kurwa, chodzą. Zjebać to. Kurwa, przejść do drugiego gówna chińskiego. Kurwa, łańcuchowe gówno. Zerdzewiałe. Szlag trafi, zabije dziecko i chuj. No, to też, kurwa. Nawet ten pedalski czepak, kurwa, szlag trafi. Druga huśtawka, kurwa. Kurwa, co oni to odjebali? Kurwa, jakieś gówno leży. No. To też, kurwa. To chyba tam to jest w najlepszym stanie. A to powinno iść wszystko na złom i chuj. No, co jeszcze? Te chińskie gówno też. No kurwa. Może to zjebać na luzie. Z buta zajebać, koniec tematu. Tylko szkoda, że nie mam butów, tylko kurwa klapki. Kurwa, drzewo. Drzewa to też może wyjebać, chuj. No ale jak mówiłem przedtem, kto chce, wynajem domku, kurwa, dwuosobowego 20 zł za godzinę. A, co by tutaj jeszcze tak ten powiedzieć? Kurde, gdzie by tutaj jeszcze tak pójść, żeby coś pokazać fajnego? A kurwa. A po drugie to takie, no jest złomowisko. Na złomowisku nie ma co kurwa pokazywać. Hał, hał, kondonie. Hał, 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 hał. A, w sumie jeszcze to. Kurwa. Była piaskownica, teraz ten marihuany, jak ktoś chce, to niech przyjeżdża. Kurwa. HUDP? Coś tam jeszcze kurwa pierdoliście? Co? No? No co kurwa? No, tak myślałem. Japa zamknięta, gitara. Kurwa, co jeszcze by tak... Tutaj mini taka marihuana, jak ktoś chce. Kurwa. Drzewo z kondonami. Dopiero dojrzewają. Jebać to w chuj.
Gęba, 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 śmieciu. Kurwa jebany psie. Bo ci kurwa jądra skręcę. Kolejne gówno. No. A gówno chińskie. O, kuleczki, kurwa. Pierdolę, tego gówna jest. Kurwa. Jedzenie pijaków. A to, co zaczynałem, to HWDP, to jest hasło, kurwa, alkoholików, żeby mogli dostać darmową dziwkę do jebania. I darmowe plus kufel piwa w promocji. No, a co by jeszcze tak ten. Jeszcze wrócimy do tego krzaka z marihuaną. Proszę Państwa. No, kurwa. Tak się opieprzają. Oni kurwa to walą kamieniem jak po prostu w swoich jajach, kurwa. Rozpierdalają w pół. Kurwa jarają. Jeszcze piwko tutaj chleją. Kurwa i to ma być kurwa plac zabaw dla dzieci, kurwa. To jest kurwa, jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, to jest kurwa złomowisko, a nie. Kurwa pojebało ich. Kurwa jak to ma być dla dzieci, to ja jestem kurwa święty Walenty. Kurwa. Huśtawka do zjebania. Kurwa ten grzybek to kurwa jakieś pedalskie gówno. Bo tamten to kurwa dziecko może umrzeć, kurwa. Chuj wie. To do zjebania. I to już można całkiem rozpierdolić. A zamknij pizdę, bo ci jaja skręcę, kurwa, mówiłem już ci przedtem. No i kończymy to. Kończymy ten temacik i pozdrawiam Tomasza Z. Tutaj do usłyszenia Dominik. Subskrybujcie mój kanał, dzwoneczek, komentarzyk.